Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Na wstępie chciałbym Was zaprosić na kanały Hodowca z Mazur i Moja Mała Rodzinka. Linki są w opisie. Możecie pod ich ostatnimi filmami napisać, że jesteście ode mnie. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę Wam moje małe króliki i wykoty. Więc tak, ta samica się okociła. Ma tam 6 albo 7 młodych. Ma tu marchewkę i tam ma jedzonko. Dobra. U tej samicy jeszcze no czekamy na wykot. Zobaczymy. U niej czekamy na wykot. No co? Ta już buduje gniazdo. Więc zobaczymy, jak będzie u niej z wykotem. Już tam ma słomę nanoszoną. Ta ma 3 młode, które wam zaraz pokażę. A jeszcze są dość małe, więc się chowają. O, tu takie. Ej, spokojnie samica. Samica ma straszny instynkt macierzyński. Znaczy w sensie dobrze, że ma ten instynkt, więc... Dobra, nie będę jej denerwował, bo ma strasznie mocny instynkt macierzyński. W ogóle nie da nawet do młodych zajrzeć. A nie chcę już jej tam wyjmować, nie chce mi się w to bawić za bardzo. Tutaj, o, jak widać, te młode wychodzą. Zaraz wam pokażę wszystkie. Jest ich 5, bo tam na jednym z filmów wkradł się błąd i powiedziałem, że jest 4. No. Zaraz wam tutaj otworzę. O, nawet nie muszę otwierać. Czekajcie. O, tutaj są, o, rudy jeden tam siedzi. O, jedno wyszło, czekajcie, pokażę wam tego. O, rudy. Fajny rudy, już jest zarezerwowany. Młode będą na sprzedaż. Młode się urodziły 7. Znaczy, te mają już 3 tygodnie, jak wy to oglądacie. Te mają... Te będą miały 4 tygodnie, jak wy to oglądacie, bo ja to nagrywam ze sporym wyprzedzeniem. Te będą miały 4 tygodnie, te będą miały 3 tygodnie, a te będą miały 5 tygodni, tamte, zaraz wam je pokażę. Co? Jeszcze z wykotów, no to ta się okociła. Ma ona 8 młodych, ta co była leczona na parcha. Tak samo ma tu marchewkę i ten. I granulat z pszenicą. Właśnie też kupiłem pszenicę i chleb też suszony. No. Tak wygląda ta mieszanka.
Ta samiczka, u niej czekamy na wykot, jest bardzo towarzyska, fajna jest. O, pokażę wam tatuaż jej, no. Fajna, fajna jest, bardzo lubi być głaskana. No i zaraz przejdziemy też do jednej w sumie smutnej wiadomości. Te maluchy mają się bardzo dobrze. Urodzonych 5 jest nadal 5, w ogóle żaden jeszcze młody nie odpadł. Takie. Ja sobie przeniosłem, żeby tamta samica, co jest, miała się kocić. Znaczy się inna tam miała się kocić, ale no niestety zagryzła, więc już wiecie, jaka jest smutna wiadomość. No i ta samica. Ta samica zagryzła młode, nie wiem z jakiej przyczyny. Wszystko miała jedzenie. Fakt jest też taki, że rodziła w dzień, więc może o to chodzi. Zresztą no jest już dopuszczona. Te młode od tej samicy i te urodziły się w ten sam dzień. I tamta, co zagryzła, też urodziła w ten sam dzień. No już została dopuszczona. A jeszcze odnośnie tej samiczki. Ona już została dopuszczona w poniedziałek, miała ruję, skakała po młodych, to ją dopuściłem. Miałem ją dopuszczać w środę, no ale stwierdziłem, dobra. Co tam jeszcze? Samica jest w bardzo dobrej kondycji. Młode zostaną odsadzone w poniedziałek. No. Co tam jeszcze? No u tej samiczki też czekamy na wykot, ale nie wiem, czemu jeszcze nie buduje gniazda, no nie wiem. Zobaczymy, co z nią. I tak, ta samica od tych młodych została dopuszczona do tego samczyka. Zobaczymy. Jak tak, to będą młode, ładne, niespokrewnione. Jak będzie coś z tego, zobaczymy. A tamta, co zagryzła, została dopuszczona do tego samca. No, teraz no już w sumie tylko czekać na te dwa, na cztery wykoty jeszcze. O, pokażę wam młode. Piją wodę, trochę się boją, bo ich tam za bardzo nie mam jak oswoić. Co, no ta samica będzie kryta. Raczej tam będę do niej brał takiego samca srebrnego, jak ona jest. Zobaczymy, co z nią będzie.
Ta samica to może w ogóle nie odczuła tych 5 młodych, co ma. Już teraz w ogóle nawet jej nie męczą, bardzo fajne młoda. Woda będę im dawał. Ta samica, no jak się rozciągnie, to bardzo ładna jest. Będzie samiec do niej z rodowodem, zadzwonię do pana, bo miała się kocić samica. Więc zobaczymy, co tam u niej będzie. O, młode piją. O, już skończyły. Dobra. Więc tak, ja się z wami żegnam. Cześć.